Surprise, motherfucker.
Witam, tu Jamez i chciałem pomówić z wami dzisiaj o nieśmiesznych żartach.
Dosyć.
Niektóre żarty mogą kogoś urazić i na to nie ma wytłumaczeń. Nie mówię tutaj o sucharach, czyli rozładowywaczach napięć, które nie urażają nikogo, a przynajmniej nie powinny. Kogo może urazić żart typu lecą dwa samoloty, jeden poleciał w lewo, drugi w prawo, a trzeci za nimi. Chyba nikogo. Są też żałosne żarty z przekleństwami, które wcale nie mają puenty, ale nie urażają nikogo i ludzie się śmieją tylko dlatego, bo ktoś przeklnął. Ja pierdolę, to jest według mnie żałosne. Jest też czarny humor, który śmieje się z wypadków albo z czyjejś śmierci i to nie jest urażenie, bo jak ktoś umarł, to nie żyje i nie da się go urazić. A wypadki się zdarzają, prawda? No cóż, czasami śmieszne, czasami nie. O ile martwe płody są jeszcze jakieś śmieszne, to są rzeczy, które śmieszne niestety nie są. I są to rzeczy, na które my nie mamy wpływu.
O kurwa!
Jak na przykład kolor włosów, kolor oczu, wzrost, choroby wrodzone, różne zespoły chorób, na przykład zespół Downa, biegi, kształt ciała, pochodzenie, kolor skóry, czyli rasa, religia, orientacja seksualna, czy na przykład bycie ofiarą gwałtu. Powiedzmy sobie szczerze, na to nie mamy wpływu i, i to nie jest śmieszne.
No bo to takie śmieszne, śmiać się z kogoś, kto jest rudy, łysy, bardzo niski albo szeroki, jest Żydem, jest Arabem, albo jest Murzynem, albo jest homoseksualistą, albo zgwałcono go. <laughs>
Ale nie! Nie wybieramy sobie, jacy się urodzimy i czy stracimy włosy podczas na przykład chemioterapii, czy kończyny po wypadku. Nie wybieramy sobie pochodzenia ani orientacji seksualnej. Nie wybieramy sobie nawet tego, czy ktoś nas zgwałci, jeśli mówimy tu teraz o kobietach. I to ostatnie mnie zaniepokoiło i to bardzo. Przeglądałem sobie na Facebookach grupę człowieka wargi, kanał z dupy oczywiście, kanał z dupy. To brzmi kurwa źle. I był po post o dawaniu tekstów na podryw. Oczywiście banda mentalnych gimbów się zebrała i wpisywali typowe bezbeki z nieukrytym podtekstem erotycznym oraz żałosne żarty typu hej, spadłaś z nieba, bo wyglądasz jak kurwa gwiazda. I wszystko gdyby nie ten jeden komentarz. Jak kurwa można śmiać się z gwałtu? Moja dziewczyna napisała tam, że to jest nieśmieszne i żeby to usunął, ale on miał najwyraźniej to w dupie, bo jest nieczułym skurwysynem. I nie, nie przesłonię nazwiska, żeby było kompletnie nieczytelne, ponieważ prawo cytatu. Osobę zgwałconą bolą takie komentarze, a dojrzałą nie śmieszą. Tak się składa, że mam w znajomych osoby, które były ofiarami gwałtu i to raczej nie jest zbyt przyjemne dla nich. Wyobrażam sobie, jak to boli, gdy ktoś wykorzystuje ciebie. Po prostu sprawia ci ból, a ty się później boisz wyjść na dwór, żeby ciebie znowu nie napadli. To nie jest tak, że kobieta tego chce. To boli je. Czytanie takiego czegoś też boli.
Ktoś mógł się nawet rozpłakać, jeśli był ofiarą gwałtu i zobaczył taki komentarz. Rozumiem bronienie swojego zdania, ale są jakieś granice pomiędzy humorem a śmianiem się z poważnego przestępstwa, przez które nawet wspomnienia przywołują ból. Tego nie da się ani wytłumaczyć, ani usprawiedliwić. Nawet czarnym humorem, kurwa. Trzeba nie mieć tu zupełnie godności, klasy oraz zahamowań, by śmiać się z takich rzeczy i nie myśleć, że można kogoś urazić takim kurwa czymś. Jeszcze, jeszcze kurwa nie przeprosić i myśleć, że jest się fajnym, bo się pierdolnie X i miliony D. To jest zjebane. Nie czuję się komfortowo mówiąc o tym. O drażliwym temacie, na który niezbyt powinienem się wypowiadać, bo nie jestem kobietą, ale staję w obronie niektórych właśnie osób, które mogły zostać urażone przez takie coś i, i wiecie. Ale dobrze było, gdyby byli ludzie świadomi, że nie wszystko jest śmieszne. Do zobaczenia i tego. No. I nie bądźcie nieśmieszni.